Zapraszam Cię na filmik dotyczący bólów w stawie biodrowym oraz zmian zwyrodnieniowych w tym stawie. Zapraszam do ćwiczeń. Ok, będziemy zaczynać leżąc na macie, nogi zgięte w kolanach. Zakładamy, że bolące biodro to lewe, tak? Czyli wszystkie ćwiczenia, które będę wykonywał, będzie to na lewe bioderko. I zaczniemy sobie od y, ćwiczeń y, rozciągających, y, czyli kładziemy swoją lewą kostkę na prawe kolano i tutaj możesz zacząć od takiego lekkiego otwierania biodra, czyli dziesięć razy sobie o, leciutko otwórz bioderko z wydechem, z wdechem, powróć, wydech, tak, kolano, czyli naciskasz na tutaj wewnętrzną stronę kolana, z wdechem, powrót. Oczywiście jest to niewielki nacisk. Yy, powtórz sobie to dziesięć razy, będę w międzyczasie tłumaczył. Yy, jest to oczywiście niewielki nacisk na te biodro, tak żeby ono się lekko nam pootwierało. Niektórzy mogą mieć tak spięte biodra, że mogą być one aż tutaj, czyli z wydechem. Otwórz, wdech, powrót. Może być to ruch minimalny, tak? Czyli ledwo otwieramy lew, yy, i powrót, tak? sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kolejnym ćwiczeniem, które sobie zrobimy, yy, jest to ćwiczenie yy, też rozciągające. Będzie ono na nasz, yy, rozciągało nasz pośladek i już w tej pozycji możesz czuć rozciąganie pośladka. Jeżeli jest to dla Ciebie niewystarczające, znowu unosimy sobie nogę, wkładamy rękę pomiędzy nasze nogi, odkładamy głowę luźno i trzymamy tutaj dziesięć oddechów. Wdech i z wydechem powrót. Głęboko oddychaj sobie ten staw biodrowy. Jeżeli jest to dla Ciebie za intensywne, odłóż po prostu nogę na matę. I wdech, wydech. I trzymamy jeszcze cztery. Koncentruj swój oddech na miejscu, które rozciągamy.
I ostatni raz wdech. I na wdechu opuszczamy nogę. Ok. Kolejne, co zrobimy, to już prostujemy obydwie nogi, przyciągamy znowu tą lewą nogę i słuchajcie, porobimy sobie takie krążenia w biodrze, tak? Czyli takie krążymy sobie. O, tak, i wprowadzamy ruch w te bioderko dziesięć razy w jedną stronę. trzy, cztery. Ważne też, żebyś się tu nie odrywał, tak? Od maty. Barki raczej trzymamy na macie. pięć, sześć, jest to luźny taki ruch, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra, kolejnym ćwiczeniem, które sobie zrobimy, jest to, możemy zgiąć tą nogę, unosimy tą nogę do góry i rozciągamy tutaj tył uda, tak? Czyli łapiemy się pod kolano, podciągamy tą nogę, stopa flex i też rozciągamy tył uda tutaj i trzymaj. dziesięć. Jeżeli jest to dla Ciebie za ciężkie, nie uniesiesz tak wysoko nogi, użyj paska, który tak podciągnie Ci tą nogę i trzymamy tutaj. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Dobra. Kolejne ćwiczenie, które sobie wykonamy, to już mamy obydwie nogi zgięte i unosimy biodra w górę, tak? Napinamy pośladki, wzmacniamy tutaj te mięśnie. Raz. Z wydechem. Dwa. Kręg po kręgu opuszczamy. Wydech. Trzy. Napnij te pośladki, trzymaj. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem.
Dziewięć i dziesięć. Przechodzimy już do pozycji leżenia na boku, czyli kładziemy się na nasz prawy bok, bo będziemy ćwiczyć naszą lewą nogę, czyli ona musi być od góry. Połóż się swobodnie, tak, ja sobie odłożę głowę, możesz mieć głowę też pod ręką. Tutaj dolną nogę sobie zegnij dla lepszej stabilizacji albo trzymaj ją prosto. I zrobimy sobie takie unoszenie teraz nogi. Raz, stopa flex, dwa, noga prosta w kolanie, na wydechu trzy, półnosisz nogę do góry, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Mhm. I teraz yy, połącz stopy razem, kolana razem i teraz tylko unosimy kolano do góry. Raz, takie otwarcie w bioderku. Dwa. Stopy razem, nie, nie odrywaj ich. Trzy. I też na wydechu unieś maksymalnie ile możesz w górę. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I tutaj porozciągamy sobie przód naszego uda, czyli staraj się zgiąć, złapać tylną nogę, doprostuj ją, tak żeby ona była w linii prostej i rozciągamy nasz mięsień czworogłowy. Leżymy sobie tutaj już na płasko i trzymaj. Oddychaj głęboko w ten mięsień czworogłowy. Znowu, jeżeli nie sięgniesz, możesz znowu użyć paska i na samym pasku podciągać nogę tutaj do siebie. To jest jeszcze pięć głębokich oddechów. Rozciągaj tą mięsień czworogłowy, czyli przód naszego uda. Ostatnie trzy. Wdech nosem, wydech nosem. Dwa.
I ostatni głęboki wdech. I na wydechu puszczamy. Dobra. Idziemy sobie już do e, klęku. Słuchaj, jeżeli ciężko jest Ci klęknąć, to już pomiń te ćwiczenia, e, nie musisz ich wykonywać. Idziemy sobie tutaj, czyli e, nasza lewa noga jest na ziemi, klęczymy na niej i porobimy najpierw sobie takie ruchy wyjścia do przodu i do tyłu, tak? Przód, tutaj poczujesz rozciąganie, pochylamy się, napięty brzuch, nie pochylamy się do przodu, idziemy sobie do przodu tu i powrót. Przód i powrót, tak żeby był ruch cały czas w tym bioderku. Cztery. Na wydechu do dołu pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I teraz unosimy naszą lewą rękę do góry. Poczujesz, jak fajnie się rozciąga znowu ten zginacz stawu biodrowego i trzymaj. Na pięć oddechów. Możesz popatrzeć do góry, poczujesz jeszcze bardziej intensywne rozciąganie. Zejdź nisko w biodrach, tak jak możesz. I ostatnie trzy oddechy. Dwa i jeden. I powrót sobie. Pokażę Ci teraz, przekręcimy nogę tak do środka. Idziemy tu. Możesz sobie położyć ręce na biodrach i porobimy teraz takie boczne skłony, czyli żeby rozciągnąć tutaj nasze przywodziciele, czyli ta noga idzie lekko w przód i idziemy do boku. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, i są to wszystkie filmiki, które dla Was, y, wszystkie ćwiczenia, które dla Was przygotowałem. Y, dzięki. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się filmik, y, to daj lajka i subskrybuj mój kanał i zapraszam na inne filmiki.